Witam, nazywam się Marcin Drabczyk, reprezentuję firmę Podniose.pl. Witamy Was na największej branżowej imprezie Bauma 2025. Jesteśmy pierwszą polską firmą z branży mini żurawi, która wystawia się na tej imprezie. Jako część rodziny Unica zapraszamy Was na relację, w której opowiemy o najnowszych produktach naszej marki. Przywieźliśmy tutaj nasz nowy nabytek, najnowszy model Unic UM445. Świetna maszyna, super parametry, full elektryczna, baterie litiowe, udźwig aż 4 ton przy wysięgu 16 metrów. Łamane ramię, tak zwany fly jeep, najnowszy pilot, bardzo dobra maszyna. Widzimy tutaj doskonale Wam znany model Unic 295 w wersji pełni elektrycznej, podwoziem kołowym. Jest to jedyna tego typu maszyna na rynku. Bardzo dobre zastosowanie wewnątrz budynków, na halach, tam gdzie gąsienicowe podwozie nie jest wymagane. Widzicie tutaj prototypową maszynę, która powstała w kooperacji z Hondą. Nowy zespół napędowy, świetne rozwiązanie. Maszyna w pełni elektryczna, jak widzicie, najmniejszy mini żuraw na tą chwilę na świecie. Możecie wjechać nim do windy, zawieźć go na dowolne piętro, wykorzystać wewnątrz budynków, nawet w biurze do ustawienia wielkiej donicy. Taka maszyna na pewno przyda się i znajdzie zastosowanie na rynku. Doskonale znana maszyna 706, która po upgrade'zie zyskała wiele, wiele więcej możliwości. Ciekawostek, nowy pilot obsługiwany przez operatorów z polskim menu. W przypadku usterki wyświetla nam się film instruktażowy, jak usunąć problem. Dodatkowo łamane ramię, które do tej pory było niedostępne. Mamy też pakiet elektryczny, dokładaną baterię. Maszyna pomimo tego, że jest hybrydą i może pracować zarówno z silnikiem diesla na zewnątrz, jak i z silnikiem elektrycznym, teraz uzyskała baterię, także nie musi być podpięta do źródła prądu. Bardzo dobre rozwiązanie, bardzo dobra maszyna. Nowości Unica. Zapraszamy.
Widzicie tutaj Państwo najnowsze rozwiązanie GGR Group. Jest to urządzenie służące do poziomowania ładunku. Podnosimy ładunek niezależnie od tego, gdzie znajduje się jego środek ciężkości. Operator po podniesieniu, jeżeli ładunek jest krzywo zawieszony, jest w stanie pilotem automatycznie wypoziomować go. Najlepsze rozwiązanie na rynku. Imprezy tego typu mają na celu wymianę wielu spostrzeżeń. Spotykamy się tu jako dealerzy, rozmawiamy o nurtujących nas problemach. Mamy tutaj grupę inżynierów, sugerujemy im wprowadzenie różnych nowości i zmian. Drodzy Państwo, chciałbym powiedzieć kilka słów o wspólnej przygodzie naszych firm, czyli Podniose.pl i Unica. Współpraca ta trwa od 8 lat. Wiąże się z wieloma sprzedanymi maszynami. Sprzedaliśmy ich kilkadziesiąt sztuk. Nigdy maszyna Unica nie wróciła na reklamację. Są niezawodne, co mogą potwierdzić nasi klienci. Świetna współpraca z inżynierami Unica. Są to ludzie bardzo, bardzo uczuleni na zdanie, opinie naszych klientów. Bardzo sobie to cenimy. Uważamy, że będziemy kontynuować to i starali się słuchać Państwa uwag, ażeby zgłaszać i przekazywać je dalej. Jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli macie jakieś uwagi, potrzebujecie pewnych rzeczy, prosimy po prostu o kontakt z firmą Podniose.pl. Będziemy wysłuchiwać Waszych rad, Waszych uwag i starali się po prostu spełniać Wasze oczekiwania. Zapraszamy do kontaktu. Firma Podniose.pl. Drodzy Państwo, Bauma to oczywiście nie tylko mini żurawie. Chcemy Państwa zabrać ze sobą na spacer po tej imprezie i pokazać Wam rozwiązania, ofertę różnych firm. Tego typu imprezy warto odwiedzać. Warto podglądać konkurencję, widzieć, co się dzieje w branży. Są to bardzo istotne informacje i na podstawie takich rzeczy i imprez możemy po prostu wspólnie budować jakąś przyszłość i zaspokajać Wasze potrzeby. Drodzy Państwo, to jest właśnie Bauma. Przepotężne hale ekspozycyjne, piękny sprzęt. Takie firmy jak Caterpillar, Liebherr i inne marki nie szczędzą środków na pokazanie największych nowości. Tak jak mówiłem, jest trend teraz na sprzęt elektryczny, zeroemisyjności. Jesteśmy na ekspozycji Caterpillara. Zapiera dech w piersiach. Naprawdę przepiękna maszyna.
Tak jak mówiłem wcześniej, branża budowlana rozwija się, wszystko się buduje, 100% elektryk, tak potężne pojazdy też już są elektryczne. Widzimy, jaki jest trend, w którą stronę obecna motoryzacja i budowlanka zmierza. Dzięki przeogromnej powierzchni wystawienniczej kilku hektarów, zobaczcie, co pokazała firma Komatsu. Zauważcie, jaką koparkę wystawili. Potęga.